Witajcie na pierwszym konkursie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Z okazji wbicia pięciuset subskrypcji otwórzmy paczkę, którą zamówiłem do rozdania dla jednego z Was. Bez zbędnego przedłużania otwórzmy ją. Aby wziąć udział, musisz subskrybować mój kanał, dać łapkę w górę pod filmem oraz napisać, dlaczego to właśnie Ty powinieneś zgarnąć tę paczkę. Wysyłka tylko na terenie Polski oraz musisz mieć skończone osiemnaście lat. Jest to dosyć spora paczka. Nie będę Was zanudzał otwieraniem i przyspieszmy trochę, jak się męczę z jej otworzeniem. Pierwszą rzeczą, którą wybrałem, są chyba najbardziej pożądane w tym roku dwugramówki Shark dwa G. dwadzieścia sztuk w opakowaniu. Kategoria F trzy, dwa gramy na sztukę. Kolejną rzeczą będą stroboskopy Maniax od firmy Tropic. Każdy z nich pali się około dziewięćdziesięciu sekund. W opakowaniu znajdują się trzy sztuki. Kategoria F dwa. Jest to fajny pirobajer. Najlepsze zostawiłem na koniec. Nowa wersja kultowej kosteczki od importera S R Pyro, Zombie Party. Piękna nowa szata graficzna. Wyrzutnia ta posiada dwadzieścia pięć strzałów trzydzieści osiem milimetrów. Strzelałem już z tegorocznej wersji i naprawdę robi robotę na niebie. Tutaj wam się pokażę krótki filmik z nią. Wyrzutnia ta ma aż jeden kilogram neku. Kategoria F trzy. Jeżeli chcecie wziąć udział, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod filmem oraz zasubskrybowaniu mojego kanału i napisania komentarza. Wszystkie szczegóły konkursu są umieszczone w opisie filmu. Do paczki dorzucam kilka moich naklejek. Jeżeli konkurs się dobrze przyjmie, to kolejny myślę, że zrobimy na początku grudnia. Powodzenia wszystkim. Cześć!